Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Dzisiaj przychodzę do Was z polecajką top pięć fajnych prezentów na okres komunijno-dzień dzieckowy. Maj i czerwiec to jest totalne Eldorado, jeżeli chodzi o prezenty dla dzieci. Dobrze o tym wiecie, bo mamy komunię, mamy właśnie Dzień Dziecka, mamy zakończenie roku. To wszystko są super okazje na to, żeby wysępić od rodziców jakieś prezenty. Nie no, oczywiście żartuję, nie robimy tak. Ale podejrzewam, że ten filmik pomoże Wam w jakiś sposób przekonać rodziców na fajne prezenty, a rodzicom pomoże dobrać odpowiednie prezenty dla swoich pociech. Ja postaram się Wam pokazać pięć, myślę, że całkiem fajnych pomysłów na takie prezenty do trzystu, maksymalnie czterystu. Na pierwszy rzut myślę, że dla fanów nie tylko klocków Lego, ale również dla prawdziwych graczy będzie gra najnowsza właśnie z Lego, czyli Gwiezdne Wojny, Saga Skywalkerów. Ja mam akurat wersję na Xboxa, ale są też na komputer czy na PlayStation. Gra jest naprawdę świetna, mamy tutaj bardzo dużo poziomów, super akcja, wszystkie dziewięć filmów, więc jeżeli ktoś zna Gwiezdne Wojny, to na pewno nie będzie się nudził. Gra jest dostosowana dla jednego gracza albo dla wielu graczy. Gwarantuję Wam, że nie tylko młodzi będą mieli tutaj naprawdę zajawkę, pomimo tego, że gra jest przeznaczona dla dzieci powyżej siódmego roku życia, to znam osoby w moim wieku, ze mną włącznie oczywiście, które świetnie bawiły się podczas grania w tą gierkę, także dwieście sześćdziesiąt pięć złotych, no zaokrąglijmy do dwustu osiemdziesięciu, w zależności gdzie kupujecie. E, ta gierka jak najbardziej polecanko. Pozostając w temacie Gwiezdnych Wojen, mam dla Was pomysł numer dwa i to jest e, oczywiście związane z klockami Lego, mianowicie Grogu, Grogu, czyli Baby Yoda. Przeuroczy zestaw. Bardzo dużo moich kursantów albo dużo moich fanów, którzy widzieli już gdzieś na półeczce Baby Yoda, pytali się, gdzie go dostać, gdzie go kupić, że jest cudowny, że jest świetny, że jest piękny, więc wydaje mi się, że to dla kogoś, kto jest fanem tej sagi, będzie nie lada gratką. Też coś w granicach trzystu sześćdziesięciu złotych. E, trzeba dokładnie popatrzeć, poszukać. Dużo klocków, dużo fajnej zabawy, mało tego, Baby Yoda się rusza, główka mu się też rusza, e, rączka jedna mu się rusza, druga też mu się rusza. I uwaga, dopiero jak e, przygotowywałam się do nagrywania tego filmiku, moje gapiostwo, ja wiem, zauważyłam, że ta buźka się też otwiera. No i w tym momencie to jest dla mnie Słodkość milion. Oczywiście można też pójść w te nowości związane ze Star Warsami, czyli dioramy, już najnowsze statki kosmiczne, ale wydaje mi się, że taka forma klocków Lego na półeczkę tak zwane też się bardzo dobrze tutaj przyjmie. A teraz gadżet, który jest nie tylko fajny, nie tylko funkcjonalny, ale bardzo przydatny i podejrzewam, że rodzice wybiorą go spośród tej piątki bezapelacyjnie, także nie trzeba będzie ich namawiać w żaden sposób. Wasi rodzice albo dziadkowie na pewno ten gadżet dostali na komunię i podejrzewam, że mają go do teraz. Mam na myśli zegarek, ale nie taki zwykły zegarek, tylko w formie smartwatcha. Ja mam akurat z marki Garett. Bardzo fajny, funkcjonalny, ma tutaj bardzo dużo funkcji, a co najważniejsze, możecie z niego dzwonić, także jest też bezpośredni kontakt z rodzicami, więc tutaj jak najbardziej e, na plus ogromny. Dodatkowo można robić z nim zdjęcia, ma też tryb nauki i w trybie nauki ma między innymi plan lekcji, więc możecie tutaj wpisać swój cały plan zajęć, jaki, jaki macie na dany dzień. Super funkcja. Oczywiście są gry, więc też świetnie. Ma też funkcję podgłaszania albo przyciszania i to, co jest mega fajne, to fakt, że zegarek jest wodoodporny i ma na przykład funkcję usuwania wody, więc jeżeli nawet yy, wykąpiecie się w nim albo pojedziecie nad morze i zapomnicie go zdjąć yy, i będziecie się bali, że coś może się mu stać, to jest funkcja usuwania wody. Więc tutaj e, też nic się z nim nie stanie. Dodatkowo fajnie wygląda, e, bardzo ładnie się tutaj prezentuje i ja mam e, dwadzieścia procent na te zegarki dla Was w tym momencie. Jeżeli sobie zobaczycie w opisie na dole, to tam jest dokładnie informacja, jak z niego skorzystać. Mało tego, mam jeszcze dla Was małą e, niespodziankę. Mianowicie ten zegarek, który ja mam właśnie na sobie, jest do wygrania. Wystarczy, że napiszecie mi w komentarzu, jaki jest Wasz wymarzony dzień dziecka. Być może już się taki odbył, a może dopiero będzie przed Wami. Oczywiście kreatywność jest tutaj jak najbardziej dozwolona. Na te zgłoszenia czekam do końca maja i pierwszego czerwca wyślę zwycięzcy ten oto fajny zegareczek w kolorze różowo-fioletowym, no bo wiadomo, że cioteczka nie może mieć innego. A teraz coś dla fanów czterech kółek, mianowicie bardzo fajny, malutki zestawik. Poczekajcie, położę go w taki sposób. Bardzo fajny, malutki zestawik Lego Technic. Ten żółty Jeep Rubicon jest naprawdę przekozacki. Jest dostępny coś w granicach stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu złotych, w zależności gdzie, gdzie go kupujecie. Naprawdę fajnie się sprawdza. Ma oczywiście mechanizm, ma też tutaj otwierane wszystkie elementy i co ciekawe, nie wiem, czy widać tutaj ten hak, jest, jest on tutaj, pokażę go z tyłu.
E, mamy hak, za który można ciągnąć różne elementy, e, więc jest też bardzo dużo fajnych funkcji zabawowych, są amortyzatory w tym aucie, naprawdę fajne, za niedużą kwotę. Więc tutaj e, numer katalogowy cztery dwa jeden dwa dwa, Lego Jeep z Lego Technic. Zestawik do niecałych dwustu złotych z tyloma funkcjami zabawowymi na Dzień Dziecka, jak znalazł. I piąta propozycja, myślę, że dość ciekawa, aczkolwiek ciężej będzie nakłonić rodziców, żeby, żeby zgodzili się, żeby kupić Wam coś takiego. Mianowicie gadżety od influencerów. Ja wiem, jak to brzmi, ale uwierzcie mi, ja sama prowadzę swój sklep Ciocia od Klocków, w w w kropka ciocia od klocków kropka p l. Jeżeli chcecie, to Was oczywiście tam zapraszam. Stamtąd jest między innymi ta bluza z haftem, którą starałam się wykonać jak najlepiej. Sama dobierałam kolory, sama dobierałam materiał, sama patrzyłam w szwalni, jak ten haft z moim logo ma wyglądać, żeby pięknie się prezentował. Tak samo jeżeli chodzi o kubeczki i wszystkie inne rzeczy. Podejrzewam, że niektórzy z Was mieli okazję mm, dostać Brickstery Boxy, więc tutaj e, tego troszeczkę się u mnie e, już pokazało. Oczywiście mini cioteczka w wersji limitowanej też była tam dostępna. Ostatnimi czasy nie tylko ekipa ma swój sklep, ale na przykład ma też moja serdeczna koleżanka Mufina. Mufinka, pozdrawiam Cię. Mufina Art, e, sklepik Mufinki też miałam okazję sama przewertować i zaraz Wam pokażę, co dostałam tam. Na przykład takie urocze koszulki, oczywiście też w kolorze różowym, więc tutaj Mufinka trafiła w mój gust w stu procentach. To, co jest fajne w, tych, w tego rodzaju prezentach, no to fakt, że macie coś od swojego idola, od osoby, którą obserwujecie i którą strasznie lubicie. Podejrzewam, że też dużo bardziej docenicie taki prezent. To są tym bardziej unikatowe prezenty. No i tutaj przedział cenowy macie ogromny, bo już od trzydziestu złotych, czy nawet od piętnastu złotych do około trzystu złotych spokojnie najróżniejsze rzeczy się dostanie. Także jeżeli chcecie wpaść na przykład do mojego sklepu, to w w w kropka ciocia od klocków kropka p l albo sklep Mufinki. Dla Mufiny też wielkie buziaczki, bo naprawdę zrobiła razem z Kitkiem świetną robotę. I myślę, że to wszystko. Napiszcie mi w komentarzu, co dostaliście na swoją komunię pierwszą, drugą, a może dopiero dostaniecie, albo co dostaliście na Dzień Dziecka od swoich rodziców, od swoich przyjaciół, od swojej babci, albo od kogoś bliskiego. Ja z chęcią to wszystko przeczytam.
Mam nadzieję, że te wszystkie polecanki Wam się jak najbardziej spodobają, no i przede wszystkim przydadzą się i postaracie się w ten sposób przekonać rodziców, żeby udało Wam się dostać coś wymarzonego. A rodzicom, jeżeli oglądają właśnie w tym filmik, to bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się również ten poradnik przyda. Jeżeli macie pytania, to odsyłam Was na moje social media, które są tutaj na dole. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Buziaki. Pa!